Jestem tak podjarana, że nie mogę mówić. Czekam sobie w lobby hotelu na moją nową wyczajoną Patrycję i jej mamę. Właśnie do mnie napisała es em es a, że się zbliża do hotelu, a ja się tutaj ukrywam. To niewskazane w tych czasach, dziewczyny i chłopaki. <laughs> Tego się nie da ukryć. Albo się kogoś kocha, albo nie. Nawet jak się go poznaje pierwszy raz w życiu. Chociaż my mamy już tą więź.
To już było wiadomo od samego początku.
To było oczywiste od roku, że się tak spotkamy, że po prostu się spotkamy. Ale kto by pomyślał, że tak piękne miejsce, no nie?
Piękne miejsce.
Tak, cudownie. Zróbmy z tej dziewczyny to, co sobie wymarzyłam w głowie. Już idziemy do windy. Dlaczego nie mam maseczki? Bo mam test.
Ja też. Ja też.
Odpowiedzialni ludzie robią sobie testy, zwłaszcza w momencie, w którym chcą się spotykać.
Oczywiście.
Spędzimy dzisiaj cały dzień ze sobą, więc musimy mieć testy. No właśnie, nie ryzykujemy. Nie ryzykujemy, kochani, tylko po prostu wiemy, że chcemy być razem.
O! Mama, czy dojechałyśmy?
Mama, czy dojechałyście, tak? Magiczny klucz do pokoju, w którym oto Patrycja spędzi cudowny dzień.
O, wow. Dzień dobry, mam na imię Patrycja Kłos i mam piętnaście lat. Na Instagramie jestem Patrycja, podłoga, podłoga, Kłos. Od ósmego roku życia jestem już modelką. To mama zapisała mnie na casting. Czekałam długo na odpowiedź, ale w końcu dostałam się na recall. Mega się ucieszyłam, zaczęło mi się to bardzo podobać. Szłam jeszcze w pokazie mody Fashion Street, który prowadziła Dorota Wróblewska. Bardzo dobrze wspominam. Był duży stres, ale się mega cieszyłam. Wiedziałam już wtedy, że mi się to podoba. No i tak właśnie tutaj oto jestem.
Chciałabym zadać Tobie, Patrycja, pytanie. Czy jest coś, o czym fryzjer powinien wiedzieć, pracując z Twoimi włosami? Cześć, nazywam się Beata Urbańska, fryzjerka z Knurowa. Zapraszam Was na Instagrama Hertim Łukasz Urbański. Zostałam zaproszona do projektu Daj się wyczaić. Naprawdę będzie co oglądać, więc zapraszam Was przed ekrany, żeby zrobić sobie świetną metamorfozę. Dziękuję. Ja dzisiaj przygotuję swojej artystce afro z doczepionymi włosami po kolana, tak żeby było bardzo bajecznie.
Nie możemy się doczekać.
Cześć, nazywam się Magda Atkins, zajmuję się makijażem, pracuję dla marki Bobbi Brown. Zostałam zaproszona do projektu Daj się wyczaić, Joli Czai, cudownej stylistce, którą znam tak naprawdę od lat. Ona pierwsza, pamiętam jak przyjechałam do Polski, zaprosiła mnie na sesję zdjęciową i nie wiadomo tak naprawdę, co by było, gdybym na tej sesji zdjęciowej się nie znalazła, ponieważ od tego zaczęła się moja przygoda z make-upem w Polsce. Jola spełnia marzenia, nie tylko swoje, ale tutaj bohaterów, którzy zostali zaproszeni do projektu, więc myślę, będzie to petarda. Lubię ludziom sprawiać przyjemności. Mam nadzieję, że dzisiaj Patrycji też taką przyjemność uda nam się sprawić.
To prawda, że pani malowała panom Madonnę?
Tak, kiedyś jak byłam w Londynie, mieszkałam tam jedenaście lat, zdarzało mi się uczestniczyć w sesjach z Madonną i muszę powiedzieć, że to było genialne doświadczenie.
Madzia, a czym się różni taka sesja w przygotowaniach w Londynie? Słyszałam, że się zabiera komórki, dba się o tak zwaną prywatność gwiazdy, tak? Że ona ma swoją własną przestrzeń. Powoduje, że może się nastroić pozytywnie na sesję, tak?
Tak, ja miałam taką karteczkę, pamiętam, żółtą, gdzie miałam napisane, na ile metrów się mogę zbliżać. Telefony były nam zabierane, wpisywałyśmy, co możemy, co nie możemy. Gwiazda była zazwyczaj bardzo miła i to, co mi się zawsze podobało, ja pamiętam, jaki doznałam szok, jak przyjechałam do Polski. Każdy miał jakąś koncepcję na siebie, prawda? A tam było rób, co uważasz i najwyżej zmyjemy i zrobimy po mojemu. Fajne, że one są takie otwarte. Właśnie tak, totalnie, bo ja wiedziała, że jeżeli ja już się tam znalazłam,
Gwiazda ci ufała totalnie, tak? To znaczy, że miałaś ten paszport. Że nie mogłaś tam się znaleźć dlatego, że to był przypadek, tylko dlatego, że wiele osób potwierdziło Twoją wiarygodność, profesjonalizm i Twoją umiejętność makijażu.
dokładnie. Dokładnie tak. Tak.
Teraz skończyliśmy już włosy, makijaż.
Przyjeżdżaj
Zaraz jeszcze wrócimy oczywiście, żeby robić ostateczne poprawki, ale idziemy robić przymiarki. To jest super część przygotowań do sesji zdjęciowej.
No to dobra, pa, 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 pa.
Fitting. Zdecydujemy teraz za momencik, które outfity będą najważniejsze na tej sesji. Magiczny dzień. Bajkowy, totalnie bajkowy. To, co ja widzę na oknie, jest po prostu super. Czyli robimy taki polaroid. Potem sobie ekipa przypomina w trakcie realizacji, do czego ma wrócić i za chwilę co? Ojej, jak to jest piękne. To jest przepiękne, prawda? To jest przepiękne. I w tym oknie. I w tym oknie. Uwielbiam mieć swoje wizje w głowie, a później zobaczyć je na modelce. Nie, nie wspomnę, znaczy nie powiem, że jestem niezaskoczona. Znaczy jestem zaskoczona, jestem zachwycona, jestem... <laughs> Po prostu to jest tak piękne.
Początkowo w mojej wizji do tych sukienek miałam sportowe buty, takie sneakersy totalne. Ale potem się okazało, że właśnie kowbojki i szpilki wzbogacają ten efekt takiego coś nierealnego właśnie, że country, tak? Że taki country element do bajkowej sukienki. Mi się to bardzo podoba. Na sukience, którą wybrałam dla Patty, jest Marry Me. Czy chodzi o jagodę, czy chodzi o to, że Alicja w Krainie Czarów przechodziła z jednego świata w drugi. Tych znaczeń jest bardzo dużo i o to chodzi. Dyskutujcie sobie na temat tej sukienki. Ja ją po prostu kocham.
Ja też.
Czy to jest sukienka jagodowa? O, ktoś tutaj mi pomaga. Znikająca Betty. Jak zając w Alicji z Krainy Czarów. Wkłada ci opaskę, zdejmuje opaskę, pojawia się i znika, pojawia się i znika. Króliczek. Królik się doczepi dzisiaj do mnie na cały dzień. Chodzić z nim, podróżować po planie zdjęciowym. Będziemy do niego rozmawiać, będziemy ze sobą rozmawiać, będziemy Was oprowadzać po planie zdjęciowym. W tych stylizacjach nie ma umiaru i nie będzie. One wypływają z kadru, wypływają ze zdjęć, bo w tej sesji nie chodzi o umiar. A to nie jest sesja o minimalizmie. Tutaj jest bajka i jeszcze raz bajka. Bo są takie autentyczne i prawdziwe. Nie, te.
Ja to wam zrobię przy okazji pół backstage.
Te będą.
Jak to wygląda?
Kocham to, że wygląda jak kwiat. Kochani, dawno temu jak zaczynałam, zachwyciłam się sesją, która jest moim zdaniem najbardziej kultową sesją, która powstała w temacie właśnie Alicji w Krainie Czarów, z młodą Wodianową, modelką i bohaterami, którzy się pojawiali na planie zdjęciowym, byli projektanci. Był tam Karl Lagerfeld, Dolce Gabbana, było tam mnóstwo wspaniałych projektantów, którzy projektowali specjalnie swoją suknię. Wszystko to się pokazało w amerykańskim Vogue'u i ja tą sesją totalnie żyłam. Z Patrycją zmierzymy się z tym tematem. Nie jest to oczywiście jeden do jednego i nie o to chodzi, żeby było jeden do jednego, ale chodzi o to, że warto mierzyć się z tym, <laughs> co sobie wymyślisz w głowie.
Trzeba być profesjonalnym i niewidocznym w pracy.
Chodź serce. Wolumen, wolumen, tak. No dobrze, dobrze, dobrze.
Cześć, nazywam się Wojtek Biały i jestem fotografem portrecistą. Na co dzień robię zdjęcia do magazynów, portrety, zdjęcia ludzi. Uczę fotografii na stronie podstawy fotografii kropka net, a dzisiaj pobawimy się w bajki i czary.
Jestem tak podjarana, że nie mogę mówić. Czy to wam się kiedyś zdarzyło? Robimy? Gotowi. Zaczynamy stylizować pierwszy look.
Jak się czujesz?
Bardzo dobrze.
Odnalazłaś się w Alicji?
Tak, pewnie.
I to jest ta pewność siebie młodego pokolenia, moi drodzy. Ja zanim weszłam na plan, musiałam zrobić medytację, po pozytywne myślenie, a tutaj...
Spojrzenie na mnie. Tak, jeszcze raz za, zaciskaj. Ostatni raz.
Zobaczyliście zdjęcie, a teraz wytłumaczę... Ym... Chyba nic nie będę tłumaczyć. Odebrało mi mowę. Będę płakać.
Dzisiaj na planie pozował zielony królik, który zaraz wybije się szybciej na Instagramie niż ja.
Przed moimi oczami jest scenografia do Alicji w Krainie Czarów i to jest przepiękne, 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 przepiękne. Jestem zachwycona, zachwycona i wy też będziecie.
Jest bardzo fajnie, bajkowo. Nie spodziewałam się totalnie, że będzie tak super.
Czy ja ją wyczaiłam? Czy ona mnie? Kto kogo wyczaił? Dostaniecie tej samej energii co ja, widząc to zdjęcie, to siedźcie w fotelu.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. To był wspaniały dzień. Było super, było kolorowo, było zaskakująco, było pięknie, bajkowo, magicznie.
Bajkowo.
Subskrybujcie, polubiajcie, cieszcie się naszym dniem, tak jak my się cieszymy. Zapraszamy.
God is a woman. It lingers when we dine. You believe God is a woman.